Rozdział 3. O rodzeniu potomków trzech synów Noego. Mamy teraz rozważać o potomstwie synów Noego. Wszystko, co o nich zda się powiedzieć, godziło się przydać do tego dzieła, w którym wykazujemy pochód poprzez wieki obojga państw, to jest ziemskiego i niebieskiego. Naprzód tedy wzmiankowani są potomkowie najmłodszego syna Noego, który zwał się Jafet. 8 jego synów jest wymienionych, wnuków zaś 7 z dwóch Jafetowych synów, 3 z jednego, 4 z drugiego, razem jest tych potomków 15. Chama, średniego syna Noego, jest synów 4, a wnuków 5 z jednego syna zrodzonych, prawnuków 2 z jednego wnuka. Razem jest ich 11. Wyliczywszy ich, Pismo Święte wraca niby do głowy i mówi, zaś Chus zrodził Nebrota. Ten począł być olbrzym na ziemi. Ten był olbrzym, łowiec przeciwko Panu Bogu. Przeto wyszła przypowieść jako Nebrot, olbrzym łowiec przeciwko Panu. A stał się początek królestwa jego Babilon, Orech, Archat i Halone w ziemi Sennar. Z onej ziemi wyszedł Asur i zbudował Niniwę i Robot, państwo i Halach i Dasen, między środkiem Niniwy i Halach, to jest państwo wielkie. Ten Chus, ojciec olbrzyma, Nebrota, jest pierwszy wzmiankowany między synami Chama, którego 5 synów już przedtem wyliczonych było i 2 wnuków. Tego więc olbrzyma albo już po narodzeniu wnuków zrodził Cham, albo, co jest prawdopodobniejsze, osobno o nim Pismo mówi, ile że był nad innych wybitniejszy. Bo oto i królestwo jest wspomniane jego, którego początkiem było przesławne miasto Babilon i inne obok niego wspomniane miasta i krainy. Co zaś powiedziane jest, że z ziemi onej, to jest ziemi Sennar, która do królestwa Nebrota należała, wyszedł Assur i zbudował Niniwę i inne z nią złączone miasta, co stało się znacznie później. A napomknął o tym dlatego, że znakomite było królestwo asyryjskie, na podziw rozszerzone przez Ninusa, syna Belowego, założyciela wielkiego miasta Niniwy. Nazwa też tego miasta od jego imienia pochodzi, od Ninusa, Niniwa. Assura jednakże, skąd nazwa Asyryjczyków, nie ma między synami Chama, średniego syna Noego, lecz jest on między synami Sema, najstarszego syna Noego.
Wynika stąd, że od Sema pochodzili ci, co zawładnęli później państwem owego olbrzyma i miasta różne zakładali, a między nimi naprzód Niniwę, tak przezwaną od Ninusa. Teraz powraca Pismo Święte do innego syna Hamowego, który zwał się Mesraim, i wylicza jego potomków, nie pojedyncze osoby, lecz nazwy 7 narodów. Z narodu szóstego, jakoby od szóstego syna, pochodzić ma plemię zwane Filistynami, razem więc jest narodów 8. Od tego miejsca znów powraca Pismo Święte do Hanana. W tym synu, jak wiemy, Ham na się przekleństwo ściągnął i wylicza 11 przez tegoż Hanana spłodzonych. W końcu mówi o granicach rozsiedlenia się tych narodów, przy czym wymienia pewne miasta. W ten sposób wyliczywszy synów i wnuków z rodu Chama, podał tych potomków 31. Pozostaje nam powiedzieć jeszcze o synach Sema, najstarszego syna Noego. Na nim się bowiem kończy opowiadanie o tych rodzeniach zaczęte od syna najmłodszego. Ale w Piśmie Świętym, odkąd zaczyna się opowieść o synach Semowych, znajdujemy pewną niejasność, którą wyłożyć należy, zwłaszcza że niemało ma ona wagę do zrozumienia tego, co dalej powiedzieć mamy. Otóż czytamy w Piśmie tak: a Semowi urodził się, nawet samemu ojcu wszystkich synów Heber, najstarszemu bratu Jafetowemu. Porządek słów ma być taki: a Semowi urodził się Heber, nawet samemu, to jest samemu Semowi urodził się Heber, a ten Sem ojcem jest wszystkich synów swoich. Sema więc chce tu Pismo rozumieć jako patriarchę wszystkich z jego rodu pochodzących, których następnie Pismo wyliczać ma, czy to są Semowi synowie, czy wnukowie, czy prawnukowie, całe słowem z tegoż pnia potomstwo. Zapewne, że nie Sem zrodził owego Hebera, ale w szeregu pokoleń Heber piąte miejsce po Semie zajmuje. Sem bowiem oprócz innych synów zrodził Arfaksata, Arfaksad zrodził Kainana, Kainan Salę, Sala zrodził Hebera. Ale nie bez powodu ten Heber między potomstwem Sema pierwszy jest wspomniany, pierwej nawet od synów Semowych, choć był dopiero w piątym pokoleniu prawnukiem, o ile pewnym jest podanie, że od niego pochodzi nazwa Hebrajczyków, niby Heberejczyków, choć mogłoby być i inne zdanie o tym, że od Abrahama może się Abrahejczycy nazywali. To jednak niewątpliwie twierdzić można, że od Hebera poszli Heberejczycy, później po odrzuceniu jednej litery Hebrajczycy.
Język ich, język hebejski, zachował tylko naród żydowski, w którym państwo Boże bądź przeszło, przebywając w świętych Jego, bądź przesłonione było tajemnicą proroczą w całym narodzie i jego dziejach. Sześciu jest wymienionych synów Sema, potem z jednego z nich urodziło się czterech wnuków, inny znów spośród synów Semowych spłodził wnuka, ten znów prawnuka, od którego praprawnuk jest Heber. Heber znowu miał dwóch synów, z których jeden zwał się Falech, co znaczy rozdzielający. Tu Pismo Święte, wykazując powód, dla którego tak się nazywał, dodaje, iż we dni jego rozdzieliła się ziemia. Co to znaczy, okaże się później. Drugi syn Hebera spłodził synów 12. W ten sposób wyliczonych potomków Semowych jest 27. Wszystkich zaś ogółem od trzech synów Noego pochodzących jest od Jafeta 15, od Chama 31 i od Sema 27, razem 73. W dalszym ciągu tak mówi Pismo. Ci synowie Semowi w pokoleniach swoich i według języków swoich, w krainach swoich i w narodach swoich. I znowu o wszystkich razem mówi. Te pokolenia synów Noego według rodzeń ich i według narodów ich, od nich rozproszyły się wyspy narodów na ziemi po potopie. Wnosimy z tego, że były wtedy 73, a raczej, co później dowiedziono będzie, 72 narody. Tyle było narodów, nie ludzi, bo i przedtem jeszcze, gdy mowa była o synach Jafetowych, tak jest w końcu powiedziane. Z tych rozdzielone są wyspy narodów ziemi swojej, każdy według języka swego, w pokoleniach swoich i w narodach swoich. Podobnież między synami Chamowymi wymienione są wyraźnie w jednym miejscu narody, jak już wyżej wykazałem. Mesraim zrodził tych, którzy się zowią Ludim, i w taki sam sposób wymienione są inne narody aż do 7, a po ich wyliczeniu tak Pismo kończy. Ci synowie Chamowi w pokoleniach swoich według języków swoich, w krainach swoich i w narodach swoich. Dlatego też synowie niektórych potomków nie są wcale wymienieni, bo pozostali w łonie innych narodów, nie mogąc sami stworzyć nowego narodu. Dlaczegoż bowiem tylko od dwóch synów Jafetowych są wymienieni potomni, skoro tych synów było 5 wskazanych, również od Chamowych? Tylko trzech synów potomkowie są wyszczególnieni, a było ich 4. I od dwóch tylko Semowych synów mamy dzieci, choć ich było 6. Czyżby tamci pozbawieni byli potomstwa męskiego? Niedorzeczne byłoby takie mniemanie, tylko że nie zasłużyli na wzmiankę, nie dawszy widocznie początku nowym narodom i pozostali w łonie tych narodów, z których sami pochodzili.